Cześć, słuchajcie, witam na moim kanale. Słuchajcie, jest taka sytuacja, nie wiem, nie wiem w zas- w zasadzie jak to, jak to powiedzieć, ale dostałem pierwszą paczkę od widza i to ciężko to nazwać jakąś taką małą paczką czy coś w tym rodzaju. Słuchajcie, pewien człowiek, dobry człowiek, podarował mi osiemdziesiąt gier na konsolę PlayStation cztery i PlayStation trzy. To jest łączna liczba, osiemdziesiąt. Jednych jest czterdzieści, drugich też jest czterdzieści. Mówię tak spokojnie i tak, tak zazwyczaj, inaczej trochę jak zazwyczaj, ale ja naprawdę nie wiem, nie wiem jak dziękować. Nigdy w życiu nie stało się tak, żebym coś, coś ktoś mi dał. Zazwyczaj to my z żoną często komuś tam pomagamy, już to mówiłem niejednokrotnie, nawet i na grupie naszej tematycznej, bo tak faktycznie jest. Jestem tak zadowolony, jestem tak szczęśliwy. Mało tego, jeszcze w paczce, którą ten człowiek wysłał z zagranicy, słuchajcie, więc musiał jej zapłacić za tą paczkę, musiał te gry wszystkie kupić. Ściśle wcześniej oczywiście mieliśmy kontakt, on wiedział, jakie mam gry, jakich nie mam, także te gry się w ogóle nie powtarzają. Są w bardzo dobrym stanie. Nie wiem, naprawdę nie wiem, skąd tacy ludzie się biorą. Wiem, że tacy ludzie są, bo mówię, my też często pomagamy tam zawsze, jak są jakieś święta, czy, czy Bożego Narodzenia, czy na przykład teraz to zaraz będą. Zawsze tam staraliśmy się coś pomagać, bo są różne, różnego rodzaju możliwości takie, aby ludziom pomagać. Ale nam, tak nam, czysto nam, po prostu nikt nam, nikt nam tak w życiu nie podał ręki w ten sposób. I to jeśli chodzi nawet o, jeśli chodzi o gry, bo dobrze wiecie, że ja kocham zbierać gry dosłownie, bardzo, bardzo to lubię, uwielbiam, kocham też, tak mogę powiedzieć. I będę to robił w dalszym ciągu, zwłaszcza że spotykam takich ludzi. Wyobraźcie sobie, że jeszcze do tej paczki włożył mi tą koszulkę, którą mam, Crasha Bandicoota. <laughs> Oczywiście musiałem nagrać w niej odcinek, no bo jakby to było inaczej. Do tego jeszcze całe pudełko, gdzie, była, gdzie, gdzie było miejsce, wypełnił całkowicie słodyczami dla naszych dzieci. I było tego naprawdę bardzo dużo. Zresztą to nieważne, czy dużo, czy niedużo. Chociaż było dużo, ale, ale mówię, że ślicznie dziękuję Ci, kolego. Wiem o tym, że chcesz zostać anonimowy, więc w porządku. Ja to rozumiem, bo to jest jednak taki prezent, który później można było różne, różne mogłyby być reakcje na ten temat. Ślicznie Ci dziękuję. Jesteś bardzo w porządku wobec mnie. Wiesz, jaka jest sytuacja tu w Polsce. Ty mieszkasz za granicą, dobrze o tym wiem. Tutaj z grami sam, sam widzisz, nawet jeżeli by się chciało kupić w Polsce, w jakimkolwiek lombardzie, u mnie przynajmniej, bo to oglądasz, wiem, że oglądasz moje filmy bacznie i obserwujesz, to w tych lombardach nie ma kompletnie nic. <laughs> Także to jeszcze tym bardziej dziękuję, bo zauważyłeś po prostu, ja wiem o tym, bo też mi to tłumaczyłeś, że widzisz, jak ja prowadzę ten kanał, że tu nie ma żadnej ściemy, nie ma tutaj żadnych żartów. Ja sobie z nikogo żartów nie robię, a zwłaszcza nie robię sobie żartów z gier. Wszystko bardzo ładnie, skrupulatnie staram się, aby to było w porządku, żeby wszystko, żeby o wszystko zadbać dobrze, żeby wszystko było czyste przede wszystkim. No i cieszyć się tym, tak? Tym, co na naszych półkach tak naprawdę zazwyczaj widnieje, no bo to nam najbardziej, tak, pomaga tak psychicznie w zasadzie, no tutaj właśnie, właśnie, właśnie o to chodzi.
Więc bardzo Ci, kolego, dziękuję za to i obiecuję, że coś na pewno, coś Ci podaruję, ale to już jedną rzecz, chociaż to jest za mało na, na dzień dzisiejszy, ale na pewno Ci podaruję, to już Ci mówiłem, ale pokażę to. Wiesz, że mam cztery folklory. W tym, w tym, w tym momencie mam już trzy folklory, <laughs> bo ten jeden wędruje do Ciebie. Jest on w stanie jakby, jak, jak wyciągnięty z folii. Po prostu jest idealny stan, nie znajdziesz tu żadnej ryski. Jest to folklor, tak, troszkę wybrałem takiego, co uważałem za słuszne, dlatego że on jest z polskiej dystrybucji i bardzo mnie to cieszy, że ta gra w taki sposób wędruje do Ciebie. Wiem, że otrzymasz ją dopiero chyba koło wakacji, bo ja Ci tam nie wyślę, bo sam mówiłeś, że czasami w, w tą stronę jak się wysyła, to paczki gdzieś mogą się zgubić. A szkoda by było, żeby folklor taki gdzieś został, prawda? Także ta gra jest dla Ciebie przygotowana, słuchaj, i mam nadzieję, że w odpowiedni sposób przyjmiesz ją ode mnie. Mam to wszystko. Wiesz, że mam jedną, jednego folklora bez manuala. Nie, Ty dostajesz najładniejszą grę z mojej kolekcji, jeśli chodzi o z, z tych czterech folklorów i wcale się, wcale tutaj mi nie szkoda. Wręcz, tak jak mówiłem, bardzo cieszę się z tego, że Ty ją otrzymasz. Na razie tyle mogę, tak? Mam cztery. Wiem, że Ty nie masz właśnie jej w kolekcji, także to jeszcze tym bardziej się cieszę z tego, że mogę, mogę chociaż w ten sposób się jakoś odwzajemnić za to, co robisz dla mnie, tak? Bo wiesz dobrze, że ja te gry zbieram i zbierał będę na pewno, a Ty z taką pomocą tutaj do mnie przychodzisz, że słuchajcie, to jest mega paczka od widza. Jest to pierwsza paczka od widza i taka paczka, że sorry, ale no brak mi słów po prostu, brak mi słów, że, tacy, że, że są tacy ludzie, którzy, fakt, którzy faktycznie widzą, tak? Widzą starania. Ja nie jestem handlarzem gier, ja sobie zbieram dla siebie, dobrze o tym wiecie, ten człowiek też to zauważył, bo mówił mi o tym. I, i, i ja to rozumiem, tak? Ja wiem, o co chodzi, bo ja z góry od razu chciałem tak, aby mój kanał nie był, nie był po prostu jakimś telemarketem. Wiem, że niektórzy sprzedają, ja nie mam nic do tego, absolutnie nie obrażajcie się tu na mnie, youtuberzy, których znam. Wiecie dobrze, wiecie dobrze, że wy niektórzy handlujecie. Wy macie czym handlować, chcecie tak robić, w porządku. Jak najbardziej, róbcie to. Ja nie, że was będę wyzywał, to jest wasza wola. Ale ja od samego początku nie chciałem tego robić i nie chcę tego robić i nie będę tego robił po prostu, bo to jest kanał, jeżeli będę chciał kanał założyć sprzedażowy, no to tak, to tak zrobię, ale póki co na razie mam za co żyć. Jakoś tam parę gier w, w ciągu miesiąca mogę sobie kupić, tym bardziej teraz, tym bardziej teraz dostałem tyle gier, że my sobie te odcinki zrobimy. Tak, nie zbiorczo, ale po dwadzieścia tytułów tak postanowiłem właśnie, że będę pokazywał, co w tych paczkach było. Nie są to wybitne tytuły, słuchajcie, bo to, ale to nie o to chodzi. Chodzi o sam gest, jak człowiek się zachował wobec mnie, jako prostego, zwykłego człowieka z Podkarpacia, zwykłego kolekcjonera, który się po prostu tym bardzo cieszy, tak? Bo to jest dla mnie bardzo wiele. Ja, ja rozumiem, że za granicą można dużo taniej te gry kupić, czy, czy no nie o to chodzi. To, to, to nie leży na ulicy, to jest gest. Człowiek bierze, bierze, zbiera coś, coś dla kogoś, marnuje przede wszystkim swój czas, tak? Znaczy może marnuje, przeznacza ten czas. W tym wypadku dla mnie.
kupił te gry. Jest ich, mówię, osiemdziesiąt, więc zaczniemy sobie tego Folklora sobie ładnie tutaj odłożę na półkę, aby mi nie, nie spadł czasami, bo ja o niego będę mocno dbał, ja go zapakuję i jak przyjedziesz już do Polski, wiesz o tym, że ten Folklor tutaj na Ciebie może nie tyle czeka, bo ja, ja Ci go albo wyślę, albo Ci go nawet przywiozę sam osobiście i może tam siądziemy na, jakie, na jakieś piwko albo nawet jakąś buteleczkę za to zrobimy. Tak myślę, tak myślę, że tak będzie. Także dziękuję Ci serdecznie, jesteś bardzo w porządku. Zaczynamy, zaczynamy od gier, które właśnie od Ciebie dostałem. Pierwsza gra. Flashpoint Dragon Rising. Nie wiem, czy ja go czasami nie miałem w tym, nie miałem go w paku kiedyś. To może być jedna gra, z których się, z której się może powtarzać, ale to nie ma znaczenia. To jest naprawdę znikoma sytuacja. Kolejna sprawa, Until, Until Dawn na P S cztery. Oczywiście tutaj wiecie, że w P S cztery nie ma tutaj żadnych manualów, tylko manuali, tylko jest wkładka taka, tak. I tyle. To jest to. Jest to. Zaraz może się to spróbuję trochę zastawić. Będę wybierał po, po, po troszkę tak tych gier, nie że z jednej platformy, tylko jak leci po prostu, bo jest tego naprawdę bardzo dużo. Tak sobie może zrobię tutaj w ten deseń, o, tak bliżej troszkę, żeby mi się to wszystko zmieściło. Kolejna gra na P S trzy. Mamy tutaj Dead Rising dwa również. Z manualem wszystko pięknie. Ja te gry, słuchajcie, jeszcze będę czyścił, bo wiadomo, ja te gry wszystkie zawsze jak, jak kupuję w ogóle zresztą kiedykolwiek gry, to zawsze je później w domu czyszczę. osiemdziesiąt płyt no nie, nie, nie zdołałbym wyczyścić w ciągu paru dni, dlatego że no to jest, to jest akurat dużo, dużo pracy, a ja jeszcze gdzie indziej, gdzie indziej mam też swoje obowiązki, więc no nie, nie, niestety nie dałem rady tego wszystkiego zrobić. Kolejna gra, mamy Tomb Raider na P S trzy, wersja PEGI. Ten człowiek wie, że ja lubię wersję PEGI, więc stara się też tak wybierać, aby właśnie było ten, w ten sposób. Tomb Raider, wszystko jest, manual jest, jak widzicie, gra w bardzo fajnym stanie. Będę musiał tylko ją oczywiście wyczyścić, ale już widzę, że na tyle gier, ile już czyściłem w życiu, no to jest gra naprawdę w super stanie i na pewno to będzie wszystko ładnie, jeszcze, jeszcze bardziej ładnie wyglądać. Na, na, tutaj, tutaj na kanale tego, na odcinku nie, będzie, nie będziemy widać, jaki jest faktyczny stan tych gier, ale, ale ta jest na przykład po czyszczeniu już. Prototype, tak, i to jest kolejna gra. Proszę bardzo, jest manual, jest płytka. Od razu zaznaczam, że jak, przysz-, jak przyszła mi ta paczka od szanownego mojego przyjaciela, to właśnie mm, te gry wszystkie oglądałem, płyty w środku, potem no wiadomo, gra, gra Blu-ray, jeżeli jest porysowana, no to już w zasadzie nic z nią nie można zrobić. Wyczyścić jest bardzo ciężko, nie wiem, czy to w ogóle nawet jest możliwe, ale te płyty są wszystkie w idealnym super stanie, zero rys praktycznie. Następna, Body Count, tak, angielska wersja. Nie ma manuala, ale to nic nie szkodzi. Ja będę ją chciał kiedyś zobaczyć, wiem, że to nie jest nic specjalnego, ale zobaczymy, zobaczymy sobie. Ok.
Następny. Następny mamy Mass Effect trójeczka, wersja angielska. Bardzo fajnie, tu akurat się cieszę, że jest w wersji angielskiej, dlatego że mam w wersji polskiej chyba którąś z części dokładnie, może nie będę teraz, może nie będę teraz szukał, ale, ale wiem, że Mass Effecta chciałem, więc po prostu chciałem, żeby, żeby ona też tutaj była i się ona tutaj znalazła. Mamy tu jakiś malutki manual, <clears throat> płytka, wszystko ładnie, pięknie jest. Bardzo ładna gra. Ok, ile tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem tytułów. Kolejna gra. Są tu też fajne tytuły, za niedługo zobaczycie. No na przykład Genji, Day of the Blade, Days of the Blade, też z manualem, wszystko ładnie, pięknie. PlayStation trzy oczywiście. Chyba to będzie przewaga tutaj playaków trójek na początek. Tak to się przedstawia. W bardzo fajnym stanie ta gra jest zresztą. Oczywiście wersja z PEGI, bardzo się cieszę z tego powodu, bo ja lubię takie te wersje. I tu mamy, ok, siódma. sześć, siedem, osiem, przepraszam. Tutaj też gierka Dark Void, tak? Mamy na P S trzy. Od, od Capcomu, więc wydaje mi się, że na pewno to będzie fajnie. Nigdy w to nie grałem, nawet nie widziałem tego <laughs> nigdy tej gry tak naprawdę. Ale jest PEGI szesnaście, fajnie, bo jest wersja europejska, jak najbardziej. Także kolejna gra, która powędruje do kolekcji. Kolejna gra Dead Island Riptide. To chciałem, bo ja miałem, mam gdzieś tutaj chyba Dead Island któregoś tam, którąś tam wersję. Super, wszystko fajnie oczywiście też jest. Mamy manual, mamy płytę. Czyściutką płytę, nie będę jej wyciągał, bo już sprawdzałem, mówię wszystkie, także uwierzcie mi na słowo. Tak to, tak to wygląda. Bardzo ładny stan, bardzo ładny stan. Jeszcze nie czyściłem, ale już widzę, że będzie kawał dobrej gry z tego, yy, zrobimy z, tej, z niej, jeśli chodzi o czystość. Condemned dwa. Tą grę też chciałem kiedyś kupić. No jak widzicie, zmieściła mi się tutaj. Udało mi się ją zdobyć w taki sposób, a nie inny. Nie ma manuala, to nic. Tu się nic nie dzieje, wszystko spoko. Naprawdę bardzo mało gier tutaj jest, które, które nie mają manuali. Także jest w porządku wszystko, wszystko ok. Ale ja sobie chyba tutaj tej nie będę tak kładł. Nie, chyba, chyba raczej nie, bo za mało ma miejsca. Dobra, ja sobie złożę. <clears throat> Ja sobie złożę. Mówię, będziemy robić po dwadzieścia tych gier, żeby, żeby nie zrobić odcinka molocha takiego na, na co najmniej półtorej godziny, podejrzewam, bo jeżeli coś, coś chcemy powiedzieć w tym wypadku, to za długo by to schodziło. O, w ten deseń weźmiemy to wszystko ładnie, pięknie. O, dobra, mamy gier raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Teraz mamy tak. Splinter Cella, Blacklist. To akurat wyobraźcie sobie, że chciałem kiedyś ograć. Wiecie że o tym dobrze, że ja lubię te, te gry od Toma Clancy's. Także gra jest, gra jest w wersji europejskiej z P G osiemnaście. Ja lubię te wszystkie gry takie strzelankowe, zwłaszcza właśnie te od tego Toma Clancy's. Także na, podejrzewam, że na pewno go ogram. Wszystko jest. Manual, Całe opakowanie w ogóle też jest w bardzo, w bardzo dobrym stanie. Cieszę się niezmiernie z niej. Jak ze wszystkich zresztą, ale to już... <laughs> No i tutaj już mamy troszkę coś lepszego. Limitowana wersja Prototype dwójki. Mamy to w takim kartoniku, który jest w idealnym stanie. Tak samo jak i sama gra jest też w idealnym stanie. Tak to wygląda, bo to jest kartonik do tego. Będzie stał, będzie stał. I cóż mamy w środku? No w środku mamy oczywiście dobrze, że mamy manuala. Gra jest naprawdę jak, jak z folii wyciągnięta, także super. Płytka w idealnym stanie. Mamy manuala też jakby w ogóle nigdy nie był wyciągany, tak wygląda. Super, kurde, ale, ale masakra. Mm. Super. Będziemy grać jak nie wiem. <laughs> Następne. Następna giera. Saints Row The Third, tak? Też gierka z manualem. Ja kiedyś któregoś Saints Row'a chyba grałem, ale dawno, dawno temu. Też jest wszystko, pełen komplet. Mamy manuala, mamy płytkę piękną. Wszystko czyściutkie. Tutaj mamy troszkę naklejkę taką, która została, była zdarta, ale ja sobie ją, ją pięknie wyczyszczę i będzie spoko. Dobra, do tego zaraz jeszcze się troszkę przekręcę, bo tutaj sobie źle usiadłem. O, dobra. Okej. To by było. No i mamy tego Saints Row'a. Ok. Wędrujemy na następne. Następną, następną gierkę. Dobra, następną gierkę mamy... Znowu mamy Mass Effecta po angielsku. Mass Effect dwójka dokładnie. Gra w pełnym komplecie z manualem. Z manualem i, i, i płyteczka jest wszystko pięknie. To jeszcze nawet jakiś kod jest dodany, nie będę może go pokazywał, ale bardzo fajny stan, super, na pewno Mass, Mass, Mass Effecta dużo osób z Was grało. Bardzo dobra gra zresztą, polecam gorąco, bo cała, cała ta trylogia Mass Effectu jest po prostu super. Później jeszcze ta Andromeda, w którą Andromedę nie, nie przeszedłem Andromedy, ale mam, mam taki zamiar, bo to jest bardzo dobra gra. Dobra, więc lecimy sobie dalej. Może teraz sobie coś weźmiemy z P S cztery. Z P S cztery dostałem taką gierkę Dungeons, tak? P G szesnaście, oczywiście wersja europejska, tak jak lubię. W środku, no tu nic nie będziemy mieć. A właśnie, ciekawostka. Tutaj mamy manuala, słuchajcie, w P S cztery. Nawet nie wiedziałem, że w niektórych są, ale tu jak widzicie normalnie pełen manual jest i to jest w stanie idealnym, jakby nigdy nie był wyciągany w ogóle. Super, super, cieszę się, kurczę, taka płytka. Oczywiście wersja premierowa, bo człowiek, który mi kupił te gry, on, on się zna na gry, grach, od tego zacznijmy. Ma bardzo dużą kolekcję swoich gier, bardzo dużą. Tutaj nie, nie macie tyle co on na pewno. I, i tych gier jest, ta, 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 ta gra jest w wersji, jak widzicie, premierowej i on nigdy nie kupuje gier typu Essential czy coś w tym rodzaju, więc od razu wiedział, co, co kupować. Tej gry nie mam, oczywiście nie miałem, więc już wędruję do mojej kolekcji. Ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Jeszcze cztery gry. szesnaście. No to następny może będzie P S trzy znowu. Jako siedemnasta gra Borderlands Game of the Year Edition. Tutaj mamy też bardzo fajny stan, oprócz pudełka, bo tu pudełko gdzieś jest, widzę, pęknięte, ale to nic się nie dzieje. Z pełnym manualem, dosyć grubym. Tu jest jeszcze jakaś mapa, widzę w środku. Nie wiem, nie wiem o co to chodzi z tą mapą, ale jest jakaś mapa tutaj. O, proszę zobaczyć.
Aha, no tak. Pandora's East Coast. Zobaczymy, jak to wygląda. Z legendą, proszę bardzo. Aha, czyli to jest po prostu plakat. Z jednej strony jest mapa, a z drugiej strony mamy plakat Borderlands. Tak by to wyglądało, nie wiem, czy będzie widać. Świetna sprawa, bardzo fajna, ba-, bardzo fajna opcja. Tak, weź to teraz, człowieku, złóż. <laughs> Dobra, do środka chyba, ok. Dobra, to by było. Tutaj sobie schowamy to z powrotem pod spód. No i oczywiście manual, tak, mamy. Piękna rzecz. Także to była chyba siedemnasta płyta, siedemnasty tytuł. Tytuł. Tutaj mamy kolejne, kolejne mamy Where the Wild Things Are. Też gierka, ja pamiętam, kiedyś oglądałem, chciałem ją chyba nawet kupić, tak mi się wydaje. Bo gdzieś była, gdzieś była promocja, to już kiedyś, kiedyś, pamiętam, z, z okładki pamiętam. Oczywiście PEGI dwanaście, bardzo fajnie gra zachowana, w oryginalnym pudełku PlayStation, jak widzicie, co też jest rzadko spotykane ostatnio. Mamy pełen manual, tutaj jak widzicie, wszystko, wszystko pięknie śmiga. Jak widzicie, o, pięknie. No i sama płyta, elegancko. Także, dobra, to sobie wędruje tutaj, to jest chyba osiemnasty tytuł. Kolejna gierka znowu na P S trzy. Ninja Gaiden Sigma. Wiecie o tym, że ta gra jest, no tak jak tutaj jest napisane, dziewięć na dziesięć, jeśli chodzi o oficjalne oceny. No super, na pewno ja nie grałem nigdy w Ninja Gaiden, ale słyszałem o niej dosyć dużo, więc na pewno ją będę starał się ograć. Mamy pełen komplet, gra jest w super stanie, naprawdę, wyjątkowo dobry stan. Mamy tutaj manuala, mamy płytkę, super się to przedstawia. Ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. I ostatnią sobie weźmiemy, może dwudziestą. Prince of Persia od Ubisoftu. Wiecie dobrze, że Prince of Persia jest z nami już od chyba Atari, czy nawet jeszcze wcześniej trochę. Ja w tą grę kiedyś grałem mocno, w, na pewno w szkołach, jak mieliście informatyka, to na lekcjach informatyki można było sobie właśnie zazwyczaj w tą grę zagrać, bo ona była dostępna ogólnie. Pełen komplet oczywiście, jest i manual, jest i płyta, także super to, super to się przedstawia. To jest dwadzieścia gier, które dostałem od pana, który bardzo, bardzo miło podszedł do tematu mojego zbieractwa. On sam zbiera gry, ma ich bardzo dużo, nawet nie będę mówił ile, żeby nie zdradzać czasami, kto to może być, bo niektórzy się chwalą na grupie, tak, ile mają gier, więc moglibyśmy sobie spokojnie wtedy go odnaleźć. Na pewno powiem Wam szczerze, że ma gier tyle, że raczej nie słyszałem, żeby ktoś z Was tyle miał gier. Także ten człowiek mi kupił osiemdziesiąt gier. To jest dwadzieścia pierwsze z nich. Słuchajcie, dobra. Kończąc, kończąc pierwszą część odcinka w tym temacie, ja sobie tutaj ściągnę te gry jakoś delikatnie. Pozwolicie, że sobie delikatnie ściągnę, bo mam jeszcze coś tutaj, co chciałbym, chciałbym powiedzieć ważnego.
Wiecie co, od jakiegoś czasu, jak wiecie, prowadzę ten kanał, prowadzę też grupę na Facebooku i naprawdę spotykam Was, każdy jest inny, ale każdy z Was jest w porządku wobec niej, zauważyłem. I dlatego ja też w porządku chcę się zachować, a przede wszystkim dla tych, którzy mnie oglądają. Wiem, że jest taka drobna pani, młoda pani, która się nazywa Iga. Jest to córka mojego dobrego kolegi z internetu, czyli z grupy, który jest ze mną od początku samego, od, od samego początku kanału jest, wspiera mnie zawsze, rozmawiamy ze sobą. Dobrze się już znamy w zasadzie na, tej, na, tym, na przestrzeni tych, tego czasu. I wiem, że córka, córka twoja, Iga, ogląda mój kanał i wiem, że ma urodziny. Więc słuchaj, bardzo bym chciał złożyć Ci życzenia urodzinowe i coś Ci skromnego podarować. Może Ci się to spodoba, może Ci się to nie spodoba. Przede wszystkim chciałbym Ci życzyć. Czego właśnie chciałbym Ci życzyć? Dzisiaj są trudne czasy, słuchaj. I Iga, jest to tak, że mm, bardzo bym Ci chciał życzyć, aby szkoła wróciła normalnie, wszystko, żeby było dobrze, bo to jest bardzo ważne. To, że Wy się cieszycie, dzieci w tym wieku, które, które mają dziesięć lat, bo Ty kończysz dziesiąty rok swojego życia i to jest wyjątkowy czas, ja wiem o tym. Sam mam syna, który ma dwanaście lat i, i ja to, ja to widzę, jak Wy się rozwijacie teraz przez tą całą pandemię i nie jest to nic dobrego. Także bardzo dziękuję w ogóle, że mnie, że mnie oglądasz, że widzisz w tym jakiś, jakąś pasję, widzisz, że tata twój też zbiera gry, którego bardzo zresztą szanuję też, bo mówię, od samego początku u mnie na grupie i na kanale wspieramy się nawzajem jakoś tam jak możemy. Chciałbym Ci życzyć przede wszystkim, żebyś szanowała też rodziców, bo to jest dzisiaj bardzo ważne, tak? Żebyś miała zdrowia ile tylko wlezie, bo dzisiaj zdrowie jest tak naprawdę najważniejsze. Reszta to jak sobie tam pościelisz, tak sobie wyśpisz tak naprawdę. Ale z, z tematem gier troszkę proponowałbym Ci w tym wieku jednak troszkę delikatnie odpuścić. Fajnie, jakbyś się zaczęła super uczyć, żebyś miała jakieś wykształcenie, do tego dążyła, żeby mieć jakieś wykształcenie, swoje własne zainteresowania przekładać na to, aby właśnie kiedyś mieć z tego dochód. Ja wiem, że dziesięć lat to już jest taki wiek, gdzie można z dzieckiem porozmawiać w ten sposób, dlatego ja Ci tego życzę. Życzę Ci tego, żebyś czasami, żebyś czasami nie, nie zeszła na złe tory, bo zaczniesz dorastać. Jesteś młodą kobietą teraz tak naprawdę. Za niedługo wkroczysz w wiek, który nie dla każdego jest, nie, nie, nie dla każdego jest taki super, tak? No bo jednak ten zbuntowana młodzież dzisiaj, z którą ja zresztą pracuję, bo wiecie też, że jestem po części delikatnie nauczycielem, wychowawcą wielu, wielu dzieci też w tym wieku między innymi, więc ja widzę, co się z takimi dziećmi dzieje. Ja gorąco, gorąco Ci życzę wszystkiego, co tylko, co tylko najlepsze i strasznie się ucieszyłem, jak, jak mi Twój tata powiedział, że właśnie, że właśnie oglądasz mój kanał i, i, i Ci się to podoba. Ja Ci nie proponuję w tym wieku, tak jak wracam do tego jeszcze, nie proponuję Ci zbierać gier w tym wieku, bo to jednak zajmij się może jeszcze zabawą w tym wieku trochę, Zajmij się też przede wszystkim właśnie tą nauką, żebyś kiedyś miała lepiej w życiu. To jest, mam nadzieję, że to, ci, to co Ci życzę, to będzie bardzo długo aktualne. Mam nadzieję, że tak będzie. I żebyś, żebyś tak robiła, żeby było wszystko dobrze. Szanuj rodziców, bo rodzice to są naprawdę najwierniejsze duszyczki Twoje na świecie. Do końca, do końca, do końca życia będziesz miała tylko jednych rodziców, dlatego bardzo proponuję Ci naprawdę szanować to, szanować tą sytuację i szanować właśnie mamę, tatę, wszystko, wszystko, wszystkich, rodzeństwo i tak dalej, i tak dalej. Żebyś nie zeszła na jakieś złe tory. Ja Ci gorąco życzę właśnie w ten sposób, ale mam coś dla Ciebie. Pierwszą rzecz, którą dostaniesz ode mnie, dostaniesz kubek. Taki kubek z mojego kanału A Ty Grasz. Z jednej strony mamy logo PlayStation, z drugiej strony mamy logo mojego kanału. Jakąś tam herbatkę będziesz mogła sobie czy soczek z tego popijać. Bardzo się cieszę, że mogę Ci to przekazać, bo jest, jest już, w, to jest mój kubek akurat, ale już jest w realizacji drugi, bo już go zamówiłem. Dla takich specjalnych osób jak Ty dostaniesz taki kubek po prostu. Jak ktoś będzie, ktoś będzie tak samo szanował mój kanał i wielokrotnie będzie to przedstawiał, czy to na Messengerze, czasami rozmawiamy z Twoim tatą i w ogóle widzę, widzę w tym potencjał. Twój tata jest bardzo mądrym człowiekiem, bardzo fajny w ogóle jest, bardzo fajnie się z nim rozmawia, także ja też chcę jakoś to, żeby wyglądało wobec mnie, wobec Ciebie i wobec wszystkich tutaj oglądających, bo ja naprawdę staram się być w porządku, staram się ten content przedstawiać w taki sposób, aby, aby to było dobre, sprawiedliwe i przede wszystkim prawdziwe. Także tak, kubeczek jest dla Ciebie. Kolejną sprawą dam Ci, dam Ci znowu grę, na, znowu, znowu, znowu nie znowu, dam Ci, dam Ci, dam Ci grę Madagaskar na PlayStation dwa. To jest gra taka, którą sobie na pewno spokojnie będziesz mogła pograć z tatą, czy z mamą, czy, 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 z, czy z rodzeństwem. W każdym razie bardzo fajna gierka, ja już ją ogrywałem, sprawdzałem wcześniej, mój, mój, moje dziecko też grało wcześniej w tą grę i ja, ja widziałem, ona jest, ona jest bardzo fajna, taka dosyć, dosyć taka pouczająca nawet. No i oczywiście to jest z filmu Madagaskar, tak? Od DreamWorks. Bardzo fajna rzecz. Pograsz sobie na pewno z tatą czy, czy z mamą. No i właśnie, słuchaj, ja tutaj, ja tutaj mam dla Ciebie jeszcze, mam dla Ciebie kartkę urodzinową, na dziesiąte urodziny dla Ciebie, słuchaj. Także dzisiaj sobie to tylko gdzieś miałem tutaj długopis, nie wiem gdzie mi go wzię-, wzięto. Muszę chyba zrobić, chyba muszę gdzieś go znaleźć. A więc tak, długopis już mam i chciałem Ci wręczyć, wręczyć Ci kartkę urodzinową, takie na te dziesiąte urodziny, bo to jest wyjątkowy czas, wyjątkowy wiek, w którym chciałbym, abyś to zapamiętała. Otworzymy sobie ją ładnie. Ja Ci ją na wizji podpiszę. Tu już życzenia są takie, wybrałem życzenia trochę takie internetowe, może nawet przeczytam. Dziś wszyscy twoje, twoi przyjaciele, a masz ich w internecie wiele. Laptopy, tablety, smartfony włączają. Serdeczne życzenia Ci przesyłają. Wszystkiego najlepszego z okazji dziesiątych urodzin. Takie troszkę około, może no, około growe, internetowe, no bo jednak znamy się w końcu z internetu, a ja staram się wypełniać ten cały content w taki sposób, żeby każdy był zadowolony i każdy był usatysfakcjonowany z tego, co ja dla Was nagrywam.
Dobra, więc tak, mamy karteczkę, ja żebym tu nic nie pogiął. Tak ta kartka wygląda i to jest dla Ciebie, Iga. Wszystkiego najlepszego. Podpisujemy. Pod tymi życzeniami podpisz, pod, podpiszę się Paweł Różański i kanał, oczywiście nazwa kanału A Ty Grasz. Jeszcze może wezmę parafkę. Mhm. Podpisałem, jak umiałem, tak podpisałem. Ja nie będę, mówię tutaj, ściemniał. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że się cieszysz. I tak jak mówiłem, dziewczyno, tutaj to wędruje do Ciebie. Ja to zaraz w kartkę ładnie wezmę i zaadresuję. Od Twojego taty się dowiem, jaki jest, jaki jest adres dokładny. I mam nadzieję, że będziesz z tego tytułu zadowolona. Jesteś młodą osobą, wkraczasz dopiero w życie. Za niedługo będziesz coraz, coraz to większa. Gry, jak to gry. Staraj się za dużo nie grać, bardziej poświęć ten czas na naukę. Dziękuję bardzo, że oglądasz ten kanał i dziękuję, że wy wszyscy oglądacie ten kanał w ogóle i, i, i to tak się wszystko fajnie przedstawia. Na dzień dzisiejszy mam ponad czterysta subskrybentów, chyba czterysta dziewięć aktualnie na dzień dzisiejszy. Tak więc chciałbym jeszcze, jeszcze raz podziękować człowiekowi, który mi wysłał tyle gier. Będą odcinki po kolei co, co parę dni, będą z tej, z tej właśnie dużej paczki, mega paki od widza, bo jest ich osiemdziesiąt, także nie, nie, nie trudno policzyć, tych odcinków będzie aż, aż cztery, bo po dwadzieścia gier no to mamy, to mamy łącznie osiemdziesiąt. Koszulka fajna, podoba się? <laughs> To też jest od niego właśnie. Także no, słodyczy jeszcze nie zjadłem, ale nie przynosiłem, nie pokazywałem <laughs> tutaj, no bo to uznam, że to nie ma, nie ma takiego sensu. Słuchajcie, przypominam, kończąc, wiem, że ten odcinek jest trochę długi, ale kończąc tutaj ten odcinek, pierwszy z tej megapaki, chciałbym gorąco zachęcić do subskrybowania mojego kanału, do dawania łapek do góry, do komentarzy pod filmem oczywiście i przypominam przede wszystkim, że mamy konkurs przecież, coraz bliżej rozwiązania konkursu na pięćset subskrypcji. Jak tylko pięćset subskrypcji osiągnie poziom, to mamy rozwiązanie konkursu, gdzie wygrywacie konsolę PlayStation dwa w bardzo fajnym stanie, przeze mnie odświeżoną, wszystko super jest pięknie, działa, nie ma żadnego problemu. Do tego dostaniecie pada, jeszcze jednego, dostaniecie kartę pamięci i chyba okablowanie, ale w dalszym ciągu jeszcze tego okablowania nie mam. Nie sądziłem, że tak szybko będę miał tyle subów. No zobaczymy, kiedy będzie te pięćset, ale na pewno tą konsolę ktoś dostanie z Was i dostaniecie dwie gry, dwie gry nowe, zafoliowane na PlayStation cztery, które były tam w poprzednich odcinkach na konkurs na pięćset subskrypcji. Możecie sobie to sprawdzić, co to były za gry. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i mam nadzieję, że ten content cały się podoba. Ja, ja po prostu mnie zamurowało. Tu ostatnio tak jeszcze powiem, takie ogłoszenia parafialne, tak? <laughs> Ogłoszenia są takie, że mówię, nagram, nagram tutaj te, te, te odcinki z tego i jestem niesamowicie zadowolony, że ktoś w, tak, w taki sposób potrafił docenić moją twórczość i to dość na samym początku, no bo słuchajcie, mam dopiero czterysta subów, więc to nie jest tak dużo, ale poznałem tak przeuroczych ludzi, kurczę, no wszyscy tak fajnie reagujecie na to wszystko. Masakra, naprawdę. I dziękuję Ci, kolego, że tak podszedłeś do tematu związanego z moim zbieractwem, bo zrobiłeś taką robotę, że ja do końca życia to zapamiętam. I nie boję się tego powiedzieć, tak faktycznie będzie. Dziękuję, do zobaczenia, cześć!